Szanowni mieszkańcy, dzisiaj mamy 14 lutego, walentynki, czas zakochanych, ale jednak dla niektórych to czas ciężkiej walki o to, żeby tutaj w południowo-wschodniej Polsce było normalnie. W związku z tym ciągle powracamy do palącego problemu naszego regionu. Mianowicie brak wjazdu do miasta od strony Tuczemp do Jarosławia, brak ronda czy lewoskrętu powoduje, że problemy komunikacyjne narastają. No niestety władze lokalne nie chcą podjąć tematu i rozwiązać problemu. W związku z tym, tak jak zapowiadaliśmy, przechodzimy do działań polegających na tym, że wychodzimy na ulicę i publicznie manifestujemy swoje niezadowolenie i domagamy się, aby ten lewoskręt czy rondo powstało. W związku z tym wszyscy mieszkańcy, którzy przybędą na spotkanie, będą mogli podpisać taką oto listę dotyczącą właśnie wyrażenia stanowiska, że jednak ludzie domagają się tego wjazdu. Zebraliśmy już około 150 podpisów w dwóch miejscowościach. Liczymy na to, że wszyscy, którzy przybędą, będą mogli również prawda, podpisać się i pismo wyślemy do pana ministra, czy będziemy prosić panią wojewodzinę o mediację z Generalną Dyrekcją Dróg Krajowych i Autostrad Oddział w Rzeszowie, bowiem władze lokalne nasze nie chcą tego zrobić, więc musimy w takim razie sami takie działania podjąć. Proszę Państwa, bardzo się cieszymy, że wszyscy oglądają naszą stronę na YouTubie. Mamy około 4000 wejść, więc jak się okazuje, problem ulicy Kwiatowej to nie problem ulicy Kwiatowej, tylko problem lokalny, gdzie ludzie wypowiadają się na forach internetowych na temat tego, co się dzieje. I tu Państwu chcę przytoczyć kilka wypowiedzi internautów, które są bardzo mądre, inteligentne i też rzucają nowe światło na cały problem, jaki zaistniał. Tutaj mam wypowiedź jednego z internautów, który wypowiada się bardzo jednoznacznie, wymownie, ale i też odzwierciedla opinię wielu mieszkańców naszego regionu. Czytam. Wytłuszczonym nadrukiem jest napisane: ukarać projektanta tego bubla oraz tego, co sprawdzał ten niby projekt i podpisywał się pod nim. Nie sztuka narysować obrazek na mapie, trzeba pojechać w teren obejrzeć. Trzeba było zatrudnić geologa, a może melioranta, żeby pracownicy przez półtora roku nie męczyli się z bagnem i wiecznie stojącą wodą przy wiadukcie na granicy Muniny i Tuczemp. Słusznie mieszkaniec Tuczemp nazwał projektanta bałwanem, chociaż to słabo powiedziane. A kto odebrał tę niedoróbkę? Powinien za to zapłacić. A kto naprawi uliczkę w Tuczempach? Dobrze, że mieszkańcy Tuczemp protestują, inaczej nikt by się tym nie zainteresował. Proszę Państwa, oczywiście zdaję sobie sprawę, że ktoś może Posądzić nas o pewną stronniczość w sprawie i nie mogę też powiedzieć, że są głosy krytyczne mówiące o tym, że robimy niepotrzebny szum. Aczkolwiek uważamy, że zdecydowanie mamy rację i bronimy nie tylko swojego interesu, proszę Państwa, aczkolwiek jest to zrozumiałe, że bronimy swoich domów, ale co więcej, my potrafimy stanąć w obronie wszystkich i dlatego dziwimy się, że dlaczego niektórzy nas nie rozumieją. Ale na szczęście są i inni internauci, którzy zadają bardzo inteligentne, mądre pytania. Na przykład pisze jeden pan: z Tuczęp można jechać ciągnikiem po obwodnicy, a z Tywoni z Przeworska już nie? My też chcemy jechać. Przecież też wozimy zboże. No i słusznie. Następnie tutaj pisze pan: wnioski po spotkaniu z wójtem. Mieszkańcy Muniny i Tuczęp będą mogli jeździć ulicą Kwiatową, reszta niestety ma jeździć przez zjazd w mieście. Wójta nie obchodzą mieszkańcy nie jego gminy. No proszę pana, tu muszę powiedzieć, ma pan trochę rację w tym, drogi internauto, racji, ale i trochę nie ma pan racji. Trzeba w takim razie zmobilizować swojego wójta, swoje władze, z Ostrowa, z Radymna, nie wiem, z tamtych terenów, żeby wszyscy wreszcie wójtowie się zebrali i zauważyli to, co jest oczywiste, czyli brak wjazdu do miasta. Następnie, tutaj słuszna uwaga w kontekście protestu, który będzie jutro o godzinie 12 na przejściu w Tuczempach. Mianowicie jeden pan pisze w ten sposób: protest nie o 12, tylko o 14, bo ludzie z pracy będą wracać i nie będą mogli uczestniczyć. To wniosek na przyszłość, też postaramy się to wziąć pod uwagę. I myślę, że na koniec przytoczę jeszcze jedną wypowiedź internauty, która brzmi: rondo pod wiaduktami to chyba jedyne i najrozsądniejsze rozwiązanie. O co w tym wszystkim chodzi? Ja też sobie, proszę Państwa, zadaję pytanie, o co w tym wszystkim chodzi, bo tu jest, proszę Państwa, brak dobrej woli i czas zwolnić mieszkańców z obowiązku niesienia, dźwigania problemu lokalnego, bo też nasza cierpliwość się kończy. A notabene jeszcze chciałem na końcu podać informację dla rolników i wszystkich pozostałych posiadających duże samochody. Już właśnie montowane są bramki na obwodnicy w Jarosławiu od 1 marca. Wszystkie pojazdy powyżej 3,5 tony będą płaciły, będą miały opłaty za przewóz.
Przewóz.
Więc proszę Państwa, myślę, że problem dopiero się zaczyna. Natomiast my już mówimy o nim 2 miesiące. Będą media na spotkaniu. Mamy nadzieję, że sprawa wreszcie nabierze rozmachu i rozgłosu i wszyscy zajmiemy się rozwiązaniem problemu, a w szczególności nasze władze. Pozdrawiamy wszystkich internautów i dziękujemy za odwiedzanie naszej strony. Naprawdę życzymy wszystkim nam, a przede wszystkim i sobie, bo przecież to jest normalne, że każdy też również działa we własnym interesie, żeby sprawa się rozwiązała, żeby Mieszkańcy południowo-wschodniej Polski mieli wjazd do miasta, a my po prostu święty spokój i żyjmy sobie w naszej kochanej ojczyźnie. Dziękuję.